To jest piękny projekt o tym, jakie jest ciało kobiety, jaki mamy stosunek do ciała kobiety, ale oczywiście to jest trochę więcej. Więcej powie Wam autorka, którą bardzo się cieszymy, przyjechała dzisiaj do nas. Em, Zapraszam do tego, żeby wysłuchać, a żeby później zobaczyć wszystkie te prace i mamy nadzieję, że coraz więcej takich wydarzeń będziemy tutaj dla Państwa organizować.
Ja jeszcze dodam jedną rzecz, bo tych prac jest parę, nie ma, już się pojawiły takie pytania, a dlaczego tylko tyle? Więc Basiu, jesteśmy nienasyceni. E, liczymy na Ciebie, że pozwolisz nam jeszcze rozwinąć, e, ro, rozwinąć tą Twoją kolekcję. E, usprawiedliwieniem może być to, że zrobiliśmy to w ostatniej chwili. E, Basia też nie była gotowa na, na wystawę e, większą, ale jeżeli będziesz tylko miała ochotę, to tutaj progi zawsze są dla Ciebie otwarte i liczymy na więcej. E, A teraz być może ta wystawa, ten wernisaż to jest taki przedsmak tego, co możemy razem zrobić i jak możemy zaakcentować Twoją twórczość w naszym pałacu.
Mój projekt Ciałokwiat tak naprawdę bardzo, powiedzmy, powoli rozkwita, yy, dlatego że ja zaczęłam ten projekt robić już ponad półtora roku temu, kiedy byłam na końcówce swojej czwartej ciąży, yy, co jest o tyle istotne, że mówię o tym, że to czwarta ciąża, że moje ciało przechodziło no już wielokrotnie różne transformacje w moim życiu, mimo tego, że e, mam dopiero trzydzieści cztery lata. Jestem też tancerką, przez większość życia tańczyłam i moje ciało było wystawione właściwie na ciągłą krytykę, bo jak to w tańcu, to ktoś jest za gruby, to mu za bardzo pośladki wystają, to stopy ma nieodpowiednie i generalnie słyszy się bardzo dużo krytyki wobec swojego ciała. Jedni są na to trochę bardziej odporni, drudzy mniej. Wydaje mi się, że u mnie odporność była dość duża dzięki przede wszystkim mojej mamie, która jest osobą e, taką chyba akceptującą właśnie swoje ciało. E, moja mama ma piękne, siwe włosy e, i nie czuje potrzeby, żeby je farbować. E, nie widziałam nigdy mojej mamy stojącej przed lustrem i mówiącej: o Boże, tu mi jakieś wychodzą boczki, muszę schudnąć, jestem za gruba. E, I myślę, że dzięki temu, że się tego nie osłuchiwałam też w domu, to, to łatwiej mi było znosić te różne krytyczne głosy już w tańcu. Natomiast jak przychodzą do mnie kobiety na sesje zdjęciowe i one są dla mnie po prostu przepiękne.
No naprawdę, tak powiem bardzo prosto, nie ma się do czego doczepić. A te kobiety właśnie mówią, że nie rób mi zdjęcia z tego profilu, nie tu, ja tu mam zmarszczki, tutaj mam rozstępy, nie, nie, tutaj mi za bardzo bok wystaje, a da się jakoś mnie wyszczuplić? I ja sobie myślę, że to jest po prostu bardzo przykre. I to nie tyczy się tylko kobiet. Myślę, że myślę, że równie mocno dotyczy się to mężczyzn, tylko jeszcze nie miałam te, tej odwagi, żeby i mężczyzn zaprosić do projektu, aczkolwiek gdzieś tam to w mojej głowie jest. No też, też z racji tego, że właśnie jestem tancerką i że, i że najpierw zaczęłam właściwie bardziej fotograficznie kręcić się wokół kobiet, tematu kobiet, kobiecego ciała, to po prostu jest mi prościej. Ale, ale to się dotyczy zarówno mężczyzn, jak i kobiet, że jesteśmy wobec swoich ciał bardzo krytyczni. Natomiast bardzo chcę przekonać do tego, żeby w momencie życia takim, jakim jestem tu i teraz, spróbować popatrzeć na siebie czułym okiem. I nie, że tak powiem brzydko, dowalać się do siebie, tylko po prostu objąć się czule. I nawet jeżeli w danym momencie chcemy coś zmienić, to te zmiany wprowadzać zdrowo, powoli, dla swojego dobra i, poczu- i po prostu, żeby czuć się ze sobą samym dobrze, ale żeby nie przekraczać tego ciała na siłę, po to tylko, żeby wpisać się na przykład w jakieś instagramowe kanony piękna. I widzę to też bardzo wśród młodzieży, która jednak stara się dorównać temu, żeby wyglądać jak na filtrze na Instagramie, co wiadomo nie jest ani naturalne, ani możliwe i wiem, że nie wpływa dobrze na psychikę. Stąd też wziął się ten mój projekt Ciałokwiat. Nawiązanie do kwiatów. Dlaczego? Dlatego, że kwiaty obojętnie właściwie w jakim są stadium, czy wegetacji, czy yy, są us- uschnięte, <laughs> nawet przegnite, to dla mnie przywołują zawsze takie mm, dobre emocje, kojarzą mi się z pięknem, z zapachem, z, taką, z takim naturalnym przemijaniem e, i z akceptacją e, tego rytmu natury. Czyli, że coś kiedyś było w pięknym rozkwicie, a teraz jest już w zupełnie innym stadium i jest uschnięte i mimo tego nawet wieszamy te kwiaty ususzone w domu jako ozdobę naszych, naszych e, pomieszczeń, a nie mówimy o nich źle i są po prostu taką metaforą piękna natury.
Powie-, postanowiłam wykorzystać kwiaty w swoim projekcie, podkreślić właśnie te niedoskonałości ciała, które zazwyczaj podkreślamy jako negatywne, pokazać je w takim pozytywnym świetle. Na przykład tak jak tutaj na tym zdjęciu, które zresztą właśnie robiłam na końcówce ciąży yy, z moją koleżanką, która jest modelką, ale jest modelką plus size i ma właśnie te różne niedoskonałości i, po, i zechciała pokazać je na zdjęciach, pokazać, że obojętnie czy kobieta jest modelką, nie jest modelką, to tak samo dotyczą jej różne faktury skóry. Tutaj y, skorzystałam z tego, że, że, że Kasia jest też makijażystką i mogła sobie artystyczny makijaż zrobić do swojej twarzy. Nie ma tu akurat zdjęcia, kiedy wcześniej robiłyśmy zdjęcia zupełnie bez makijażu i Kasia miała wtedy akurat różne wypryski na twarzy i odważyła się i zdecydowała się zrobić zdjęcia właśnie bez tego makijażu. Na pewno takie zdjęcie będzie na docelowej wystawie, na której będzie dużo więcej obrazów, ponieważ do tej pory sfotografowałam około trzynaście kobiet i mam naprawdę bardzo wiele zdjęć z, z tych sesji. Jak podejdą Państwo bliżej, to widać, że na brzuchu są różne zmiany towarzyszące właśnie y, brzuchowi, który rośnie, są rozstępy. E, Ta dziewczyna, kiedy zobaczyła swoje zdjęcia po sesji, powiedziała mi, że miała bardzo różne myśli na swój temat. Och, jaka jestem wielka, o Boże, w ogóle przecież nie umiem pozować. Po jakimś czasie, wow, ile to ciało moje potrafi znieść, jakie ono jest piękne mimo tych zmian, które w nim zachodzą. I ona powiedziała mi taką piękną rzecz, że ten kwiat był dla niej taką metaforą otwarcia się na zobaczenie swojego ciała nago moimi oczami. I to było dla mnie piękne i wzruszające, zresztą co chwilę mi się głos łamie, bo te zdjęcia to są przede wszystkim relacje i historie tych kobiet, a nie tylko zdjęcia same w sobie. E, Tam mamy kwiat e, i za nim ciało e, z blizną e, i z wałeczkami. Bardzo ładnie to nawiązuje do tego, że kwiaty też mają różne swoje bruzdy i, i te bruzdy podziwiamy i u nas też możemy je podziwiać, bo wszystkie blizny i, i każde zmiany w naszym ciele po prostu wiążą się z naszą jakąś y, historią. I tutaj jest młoda dziewczyna. Mm, to są też takie nieoczywiste zdjęcia, bo ona bardzo chciała wziąć udział w projekcie. Jest anonimowa. Yy, dlatego, że jak zobaczyła siebie na zdjęciach, to była sobą zachwycona, ale mm, miała trudność w tym, żeby to swoje ciało jednak pokazać szerszej publiczności. I tak naprawdę Dopiero chyba po roku, wydaje mi się, od wykonania tych zdjęć, dojrzało w niej takie poczucie, że jednak chciałaby pokazać te zdjęcia światu, mimo tego, że no nie chcę jakby zdradzać swojej tożsamości, ale, ale że te zdjęcia chciałaby pokazać. Tutaj jak bliżej Państwo podejdą, to wtedy dopiero widać, że młoda kobieta, a też ma rozstępy i ten wydruk jeszcze docelowo musiałby być <laughs> trochę lepszy, żeby to bardzo ładnie tą fakturę było widać. I ten projekt, tak jak mówię, jest w procesie, w procesie takim, że już nie robię na razie więcej zdjęć, bo już też nie mam <laughs> zasobów czasowych, bo jeszcze pracuję zawodowo i, i właśnie mam czwórkę małych dzieci. Ale y, teraz szykuję się do tego, żeby przygotować dużą wystawę, na której będzie więcej fotografii w bardzo dużych formatach, żeby można było te faktury skóry zobaczyć. I bardzo chciałabym, żeby to była wystawa połączona również z warsztatami, z takimi psychologicznymi, które będą zachęcały właśnie do, do popatrzenia na siebie tym czułym okiem. I, I chciałabym, żeby zarówno te kobiety, które brały udział w projekcie, jak i osoby, widzowie, którzy przyjdą i, i zobaczą, żeby po prostu poczuli do siebie taką wyrozumiałość. I, i żebyśmy zarówno do siebie samych, jak i do siebie nawzajem mieli więcej tych dobrych słów, a nie słów krytyki i nie patrzenia na kogoś, że ktoś ubrał za krótką spódniczkę, a jego nogi są za grube, albo że dlaczego ktoś odsłania brzuch i dlaczego w ogóle wyszedł w bikini na plażę, kiedy jego ciało nie jest takie jak na wyfotoshopowanych zdjęciach <laughs> gdzieś wiszących na billboardach na przykład. To chyba o ciałokwiecie tyle. Tutaj można sobie jeszcze przeczytać.